Dlaczego płacimy podatki od tego, co zarabiamy, od towarów, które kupujemy i od rzeczy, których używamy? Ponieważ bez pieniędzy, które oddajemy naszym rządom, nie mielibyśmy systemu opieki zdrowotnej, który zajmuje się nami, gdy chorujemy, ani osób, które dbają o infrastrukturę naszych miast, ani służb, które czuwają nad naszym bezpieczeństwem. Nie mielibyśmy publicznych szkół ani uniwersytetów, które dają nam możliwość bezpłatnej edukacji i znalezienia zatrudnienia. Chociaż kryzys ekonomiczny, który dotknął Europę w ostatnich latach, postawił nas w trudnej sytuacji finansowej, wystarczająco wiele osób płaci podatki, aby podstawowe służby w państwie mogły funkcjonować. Jeśli jednak chcemy być pewni, że nasze społeczne potrzeby będą zaspokajane, szczególnie w niesprzyjających warunkach ekonomicznych, musimy sprawić, aby należne podatki płacili wszyscy. Nawet w tych trudnych czasach setki międzynarodowych korporacji osiągają wielkie dochody. Jednak wiele z nich nie płaci wszystkich, a niektórzy wręcz żadnych podatków od swoich zysków. Europejczycy zaczęli domagać się, aby korporacje uczciwie rozliczały się ze swoich zobowiązań. Wielkie firmy, takie jak Apple, Google czy Starbucks, zostały niedawno oskarżone o płacenie zbyt małych podatków. Firmy zaprzeczają tym oskarżeniom, jednak fakty są takie, że te oraz setki im podobnych korporacji potrafią wykorzystywać luki w przepisach. Dzięki nim w niektórych krajach płacą niewielkie podatki albo nie płacą ich wcale, pomimo tego, że na ich terytorium zarabiają miliony dolarów. W najbiedniejszych krajach świata większość mieszkańców nie zarabia wystarczająco dużo, aby płacić podatki, a rządy nie zawsze są w stanie systematycznie zbierać je od tych, którzy płacić je powinni. Dlatego też podatki płacone przez obcokrajowców pracujących w tych krajach naprawdę mają znaczenie. Jeśli korporacje płaciłyby sprawiedliwą część swoich zobowiązań w krajach, w których osiągają zyski, pieniądze te mogłyby w znacznym stopniu zmienić życie tych, którzy mają bardzo niewiele. Niestety, wiele z tych firm tego nie robi. Stąd kraje rozwijające się cierpią na syndrom zwany ucieczką kapitału.
Capital flight is money which should have been invested in Africa, but which, because people want to evade paying taxes where they are based or in, in the countries where they originate from, they sent it out to other jurisdictions where the tax rates are lower.
Ucieczka kapitału to pieniądze, które powinny zostać zainwestowane w Afryce, ale w wyniku unikania podatków zostają wysłane do krajów, w których stawki podatkowe są niższe. Tak więc pieniądze wypływają z Afryki do nisko opodatkowanych jurysdykcji, a Afryka nie może w żaden sposób skorzystać z tych funduszy.
So the money actually flows from Africa to those jurisdictions. Africa is not able anymore to benefit from those funds.
Wyobraźmy sobie koncern działający w jednym z krajów Afryki i zarabiający miliony dolarów na wydobyciu minerałów. Koncern ten twierdzi, że w tym kraju nie osiąga żadnych zysków. Gdzie w takim razie podziewają się te wszystkie pieniądze?
Wygląda na to, że pieniądze jadą na wakacje do jednego z około sześćdziesięciu rajów podatkowych na całym świecie. Koncern sprzedaje minerały wydobyte w Afryce za bardzo niską cenę swojej spółce córce, która składa się jedynie z biura i zazwyczaj niczego więcej, w jednym z rajów podatkowych. Ponieważ koncern sprzedał minerały bardzo tanio, osiągnął niewielki zysk i dlatego płaci minimalny podatek w kraju, w którym znajduje się kopalnia.
Tax dodging in Zambia is a serious problem because we who work on these issues link it to our poverty levels in this nation, because we know that we are not a poor country.
Unikanie opodatkowania to poważny problem w Zambii. Ma to przełożenie na poziom biedy w naszym kraju. Wiemy, że nie jesteśmy biednym krajem. Wiemy, że w naszej ziemi znajdują się niezwykle cenne minerały.
We know that we have very rich minerals in our ground.
Wiemy również, że ceny miedzi osiągają teraz historyczne szczyty.
And we also know that the price of copper is at an all-time high.
Wiemy też, że firmy inwestujące w naszym kraju nie płacą pełnej wartości podatku, który powinien powędrować do Zambijczyków.
We also know that um, the investors who have come to invest in our country are not paying the full value of tax that should go to Zambians.
Jednocześnie spółka córka zarejestrowana w raju podatkowym sprzedaje minerały do Europy po dużo wyższych cenach i tym samym płaci niewielki bądź żaden podatek od transakcji, pomimo tego, iż jej zyski były większe. Na tym właśnie polega raj podatkowy. To kraj, w którym firmy płacą mały podatek od sprzedaży swoich towarów. Sprawia to, że udziałowcy koncernu wydobywczego są bardzo szczęśliwi. Jednak czy ich działanie jest sprawiedliwe? Czy to sprawiedliwe, że pieniądze przenosi się i ukrywa i że nie jest płacony prawie żaden podatek w kraju, w którym ponad pięćdziesiąt procent mieszkańców żyje poniżej progu ubóstwa, gdzie dzieci umierają z powodu braku wody pitnej, lekarstw czy pożywienia, gdzie każdy dolar unikanego podatku sprawia, że biedni stają się jeszcze biedniejsi? Nie, to nie jest sprawiedliwe. Ale jak możemy to naprawić? Możemy mieć nadzieję, że koncerny same zdadzą sobie sprawę z niesprawiedliwości i zmienią sposób swego funkcjonowania. Jednak jeśli tak się nie stanie, pomóc może polityka przejrzystości, wyciągająca na światło dzienne to, co tajne i ukryte.
En el Perú, todo el tema de la tributación es prácticamente reservado, ¿no?
W Peru temat opodatkowania jest praktycznie tajny.
Este, se maneja bajo el secreto total y absoluto.
Zarządza się nim w całkowitej tajemnicy.
Es decir, la sociedad civil, la población peruana en general, no tiene acceso a toda la información sobre los tributos que pagan estas empresas.
Społeczeństwo peruwiańskie nie posiada pełnego dostępu do informacji na temat podatków płaconych przez zagraniczne koncerny.
Greater transparency will do two things. The first one is that it will make it much more difficult for multinational companies to shift profits from developing countries to other countries.
Dzięki polityce przejrzystości można osiągnąć dwa cele. Po pierwsze, utrudnić międzynarodowym korporacjom przenoszenie zysków z krajów rozwijających się do innych krajów.
And it will also make it less easier for tax havens to hide that profit.
Po drugie, utrudnić rajom podatkowym ukrywanie tych zysków.
When these two things happen, the underlying result is that there will be a system where profits that are ma- profits and losses that are made by multinational companies can be tracked on a country-by-country basis.
Gdy te dwie sprawy zostaną osiągnięte, powstanie system, w którym drogę zysków i strat międzynarodowych korporacji będzie można prześledzić kraj po kraju. Wtedy możliwe będzie właściwe opodatkowanie tych korporacji, a pieniądze potrzebne do rozwoju staną się dostępne.
And then they will be able to appropriately tax these companies, and therefore the monies that are needed and required will be made available for development.
When we Have greater transparency at the international level in terms of tax payment, we will have a lot more revenue in our country because the companies that operate in our environment, a lot of them are also companies that operate in other countries.
Zyskując większą przejrzystość w opodatkowaniu na poziomie międzynarodowym, osiągniemy w naszym kraju dużo większe wpływy podatkowe, ponieważ wiele z firm, które działają w naszym kraju, działa również w innych krajach. Dlatego też, gdy osiągniemy przejrzystość na poziomie międzynarodowym, przełoży się to na większe wpływy dla nas.
Therefore, when you achieve transparency at the international level, it will translate into higher revenues for us.
W chwili obecnej wiele krajów rozwijających się jest uzależnionych w dużej mierze od pomocy otrzymywanej od krajów bogatszych. Ironia polega na tym, że unikanie opodatkowania przez koncerny kosztuje kraje rozwijające się więcej niż wartość pomocy, którą otrzymują.
Africa is financing the world. There's much, much more money flowing out of Africa to the north through existing global architecture, which enable the rich, both the elites in Africa and also multinational corporations that are operating in Africa to um, move resources from the north to, from the south to the north.
Afryka finansuje świat. Bardzo dużo pieniędzy wypływa z Afryki na północ dzięki istniejącym globalnym schematom finansowym, które pozwalają koncernom działającym na terenie Afryki na przenoszenie zasobów z południa na północ. W chwili obecnej korporacje muszą składać raporty ze swoich zysków w skali globalnej. Co by się jednak stało, gdyby korporacje musiały składać raporty na temat zysków osiąganych w każdym z krajów, w którym prowadzą interesy, włączając w to raje podatkowe? A jeśli moglibyśmy sprawić, aby informacje na temat dochodów handlowych w rajach podatkowych były dostępne dla władz podatkowych w innych krajach? A jeśli prawdziwi właściciele wszystkich spółek córek i spółek widm musieliby ujawnić się w publicznym rejestrze, wtedy podatki wędrowałyby do krajów, w których zyski zostały osiągnięte, a warunki bytowe najbiedniejszych ludzi na świecie mogłyby ulec gigantycznej poprawie. Jeśli udałoby się wykorzystać presję opinii publicznej, aby wprowadzić nowe zasady opodatkowania, wtedy nie tylko zmniejszyłoby się uzależnienie od pomocy humanitarnej, ale kraje rozwijające się miałyby też szansę na większą stabilność polityczną.
It's commonly known, I mean, most of the uh, evidence is that for countries that raise most of their money from tax, they build their own local systems of, of, of democracy.
Potoczna wiedza oraz większość dowodów świadczy o tym, że kraje, które osiągają największe wpływy z podatków, budują swoje własne lokalne systemy demokratyczne.
Um, the citizens have a bigger say.
sto sześćdziesiąt miliardów dolarów wypływa co roku z krajów rozwijających się. Tyle wynoszą niezapłacone przez międzynarodowe korporacje podatki. Wyobraźcie sobie, co kraje rozwijające się mogłyby zrobić z tymi pieniędzmi. Mogłyby zapewnić wodę pitną, dach nad głową dla wielu rodzin, wystarczającą ilość pożywienia, szpitali i lekarstw dla osób chorych, szkoły, które uczą i polepszają perspektywy dzieci. Wyobrażacie sobie? Już nie musicie, ponieważ sami możecie pomóc i sprawić, że stanie się to faktem. Jedynie presja opinii publicznej może wprowadzić zmiany. Aby dowiedzieć się jak, wejdź na naszą stronę. To jest w Twoich rękach.